Wspieranie dziecka z ADHD w rozwijaniu zdrowych relacji społecznych wymaga wielowymiarowego podejścia. Jest wiele strategii, natomiast ja dzisiaj skupię się tylko na trzech. Pierwsza z tych strategii to trening umiejętności społecznych, bardzo u nas w tej chwili popularny. Dzieci z ADHD często mają trudności z nawiązywaniem przyjaźni, ponieważ brakuje im umiejętności radzenia sobie w grupie. Nie wiedzą, jak rozpoznawać emocje u siebie oraz jak rozpoznawać emocje u innych osób. Nie wiedzą, jak rozwiązywać konflikty i nie wiedzą, jak współpracować z rówieśnikami. W tym wszystkim na pewno pomoże ich trening umiejętności społecznych. Inną techniką jest wsparcie emocjonalne i regulacja emocji. Ponieważ dzieci te mają problemy z kontrolą emocji i prowadzi to do impulsywnych reakcji, bardzo to zaburza relacje z innymi. I poprzez naukę takiego wglądu w siebie, relaksacji, uspokojenia, lepiej sobie radzą w stresujących sytuacjach. I trzeci sposób to jest zaangażowanie rodziców oraz nauczycieli. Pozytywne wsparcie od dorosłych jest kluczowe, dlatego że rodzice i nauczyciele mogą pomóc dziecku w budowaniu pozytywnych nawyków społecznych. Po pierwsze, organizując ich wspólne zabawy, zachęcając do interakcji z rówieśnikami oraz wzmacniając pozytywne zachowania.